Więc w takim razie na podstawie artykułu czterdzieści osiem paragraf trzy Prawa o ustroju sądów powszechnych przewodnicząca piszemy, tak?
Ale zaraz, Wysoki Sądzie, ja mam prawo, ja jestem osobą skarżącą.
Pan pozostanie na sali. Mi chodzi o publiczność.
Niech pani się nie drze na mnie, bo jesteśmy w sądzie, Wysoki
Proszę pana.
Czemu pan na nas podnosi głos?
Sądzie. Proszę ze mną rozmawiać grzecznie.
Proszę pana. Proszę pana, po pierwsze, proszę nie używać słów typu drze, tak?
A co Wysoki Sąd robi, Wysoki Sądzie? Mam świadków. Proszę ze mną rozmawiać grzecznie, proszę mnie szanować. Tak jak ja staram się szanować Wysoki Sąd.
Ja pana, ja pana szanuję, proszę pana.
Dobrze, ja chcę wobec tego powiedzieć, że jeśli Wysoki Sąd, wobec, nie zezwoliwszy mi na odczytanie uchwały Sądu Najwyższego, nie zezwoliwszy mi na przedstawienie stanowiska z Biura Skarg i Wniosków Ministerstwa Sprawiedliwości, gdzie byliśmy w przerwie i powiedziano nam, że jeśli sąd prowadzący posiedzenie w sprawie, w przedmiocie zażalenia na odmowę wszczęcia śledztwa nie wyraża zgody na uczestnictwo publiczności, to żebyśmy złożyli, żebym ja złożył wniosek o odroczenie postępowania, a sąd, który nie zna prawa, żeby się udał po poradę do Sądu Najwyższego.
Ja...
Takiej właśnie porady udzielono nam w Ministerstwie Sprawiedliwości. Wobec tego niniejszym składam wniosek o odroczenie postępowania, o odroczenie posiedzenia.
Mhm. Skarżący.
Skarżący składa wniosek na podstawie, na podstawie pouczenia.
Odroczenie. O, chwileczkę, chwileczkę, proszę pana, musimy zapisać, tak? Także wolniej. Odroczenie posiedzenia w dniu dzisiejszym. W dniu dzisiejszym.
Na podstawie pouczenia uprzejmie proszę,
Na podstawie pouczenia
udzielonego w Biurze Skarg i Wniosków Ministerstwa Sprawiedliwości,
udzielonego w Biurze Skarg i Wniosków Ministerstwa Sprawiedliwości,
że jeśli sąd
że jeśli sąd
rozpoznający zażalenie na odmowę wszczęcia śledztwa, czy też dochodzenia, nie wyrazi zgody na uczestnictwo publiczności, yy, strona powinna złożyć wniosek o odroczenie posiedzenia, a sąd, a sędzia powinien udać się do Sądu Najwyższego po udzielenie mu pouczenia w sprawie postanowienia z dnia Sądu Najwyższego w składzie uchwały Sądu Najwyższego w składzie siedmiu sędziów Z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku. Sygnatura akt jeden w towarzystwie K Z P dwadzieścia sześć łamane przez jedenaście. Yy, I proszę również o yy, zacytowanie fragmentu z uchwały. Po trzecie wreszcie, jak podano, wyłączenie jawności posiedzenia, na którym sąd rozpoznaje lub rozstrzyga sprawę, dopuszczalne jest jedynie w wypadku przewidzianym w ustawie. Wysoki Sądzie, w ustawie. Zaraz będę prosił wobec tego, żeby mi sąd wydał, podał ustawę, na mocy którego sąd chce wyprosić z sali obecnej tej osoby. Natomiast uprzejmie proszę o zaprotokołowanie, że zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego wyłączenie jawności posiedzenia, na którym sąd rozpoznaje lub rozstrzyga sprawę, dopuszczalne jest jedynie w wypadku przewidzianym w ustawie. I Sąd Najwyższy podał również w uchwale z dnia dwudziestego ósmego marca, że powołał się na artykuł czterdzieści dwa, paragraf dwa i paragraf trzy Konstytucji. Pozwolę sobie zacytować i proszę o zaprotokołowanie. Paragraf dwa to jest: sądy rozpoznają i rozstrzygają sprawy w postępowaniu jawnym. Paragraf trzy. Rozpoznanie sprawy w postępowaniu niejawnym lub wyłączenie jawności postępowania jest dopuszczalne jedynie na podstawie przepisów ustawy. I uprzejmie proszę o zaprotokołowanie również, że jeśli wobec zacytowanych przez skarżonego, przez skarżącego fragmentów uchwały Sądu Najwyższego z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku oraz artykułu czterdzieści dwa paragraf dwa i trzy Konstytucji Sędzia, uprzejmie proszę o podanie pani imienia i nazwiska,
Marta Szymborska.
wyda polecenie zarządzenia, wyda polecenie lub zarządzenie wyproszenia publiczności przed zapo- dokładnym zapoznaniem się z treścią wyżej wymienionej uchwały, udzieli pomocnictwa w popełnieniu przestępstwa naruszenia nietykalności cielesnej tych osób. A tak na marginesie, Wysoki Sądzie, to Wysoki Sąd, yy, odnoszę wrażenie, chyba nie nadto dobrze zna prawo, albowiem Wysoki Sąd nawet nie wie, kto ja jestem. Prowadzi Wysoki Sąd już drugą część dzisiejszego posiedzenia.
Wiem, kim pan jest.
Nie wie pani, nie wie pani, Wysoki Sądzie, ja nie okazywałem dowodu. Proszę zapisać, że sąd nie podał uczestnikom posiedzenia. Zaraz będę prosił, żeby Wysoki Sąd uzupełnił tą, ten brak formalny. W jakiej sprawie odbywa się posiedzenie w dniu szóstego września? Oraz nie zażądał od osoby podającej się za skarżącego okazania dowodu osobistego. A w związku z podniesionym tonem, jakiego Wysoki Sąd używał wobec skarżącego, do czego sędzia nie ma prawa, o czym stanowi orzecznictwo Sądu Najwyższego, wnoszę o odroczenie posiedzenia do czasu okazania, doręczenia mi odpisu certyfikatu zdrowia psychicznego sędzi. Proszę o podanie imienia i nazwiska.
To wszystko? Tak. Sąd postanowił odroczyć bez terminu posiedzenie w dniu dzisiejszym wobec wniosku skarżącego.
Bez terminu. Uprzejmie proszę.
Tak, no, tak będzie zaprotokołowane. Wobec wniosku.
A ja jeszcze uprzejmie proszę o odczytanie takie moje prawo w obecności wszystkich obecnych osób całego protokołu z obydwu części dzisiejszego posiedzenia. Uprzejmie proszę o zaprotokołowanie mojego wniosku. I może na początek, żebyśmy nie mieli żadnych niedoskonałości formalnych, Wysoki Sąd łaskaw będzie podać, w jakiej sprawie do protokołu odbywa się dzisiejsze posiedzenie. Uprzejmie o to proszę.
W sprawie rozpoznania zażalenia o odmowie wszczęcia e, śledztwa.
Tak, a ja dookreślę, Wysoki Sąd pozwoli, yy, o odmowie wszczęcia śledztwa w sprawie o popełnienia, w sprawie o popełnienie przestępstw, niedopełnienia obowiązków służbowych przez funkcjonariusza publicznego prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. To jest dwukrotnie o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K. To jest dwukrotnie o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K. Niedopełnienia obowiązków służbowych przez funkcjonariusza publicznego prokuratora generalnego Zbigniewa Ćwiąkalskiego,
Mógłby pan jeszcze powtórzyć? Prokuratura, prokurator.
prokuratora generalnego Zbigniewa Ćwiąkalskiego, to jest o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K. Kolejny to jest poświadczenia nieprawdy oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego Prokuratora generalnego Andrzeja Czumę, to jest o czyny z artykułu dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf jeden K K i dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K, poświadczenia nieprawdy oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego, prokuratora generalnego Krzysztofa Kwiatkowskiego, to jest o czyny z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden K K i dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf jeden K K. Uprzejmie proszę o poinformowanie mnie o następnym terminie posiedzenia w sprawie, która rozumiem na dzisiaj się kończy.
Tak, sąd postanowił odroczyć bez terminu.
Będzie odczytywać.
Aha, przepraszam, czytajmy. To sąd chyba ma czytać.
Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie w drugim Wydziale Karnym, przewodnicząca, sędzia Sądu Rejonowego Marta Szymborska, protokolant Klaudia Głębocka, prokurator nie stawił się, zawiadomiony wokalnym, rozpoznał sprawę na skutek zażalenia Zbigniewa Kękusia na postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa. Posiedzenie rozpoczęto o godzinie dziewiątej czterdzieści. Na posiedzenie stawi się Zbigniew Kękuś osobiście. Na salę rozpraw, na sali rozpraw znajduje się także publiczność oraz przedstawiciele mediów. Przewodnicząca poinformowała, iż z uwagi na niejawność posiedzenia sądowego w toku postępowania przygotowawczego media oraz publiczność mają opuścić salę rozpraw. W tym miejscu Zbigniew Kękuś, powołując się na uchwałę Sądu Najwyższego z marca dwa tysiące dwunastego roku, stwierdza, iż publiczność i media mogą pozostać na sali rozpraw. Przewodnicząca zarządziła przerwę celem rozważenia możliwości udziału publiczności i mediów w posiedzeniu. Po przerwie, jak przed przerwą, przewodniczący...
A czas, czas przerwy uzupełnijmy proszę, ona trwała około piętnastu minut. Zawsze się podaje od godziny do godziny. Umówmy się jakoś, powiedzmy, że jeśli rozpoczęło się całe posiedzenie dziewiąta czterdzieści.
Proszę pana, w chwili, w chwili obecnej nie jestem w stanie tego stwierdzić. Jeżeli pan to kwestionuje, to proszę.
Czy Państwo akceptujecie, by nie było podana czas?
Ale akurat publiczność tutaj no jakby nie, nie ma co do powiedzenia, tak?
Ja uważam, że to Można pominąć. Ale można to pominąć.
Nie ma. Okej, dobrze, to z tego możemy zrezygnować.
Przewodnicząca, powołując się na treść uchwały składu siedmiu sędziów z dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku, zarządziła, iż publiczność i przedstawiciele mediów mają opuścić salę z uwagi na niejawność posiedzenia. Przewodnicząca pouczyła, iż zarządzenie nie jest zaskarżane, w związku z tym nie zachodzi konieczność jego uzasadnienia. W tym miejscu skarżący wnosi o zacytowanie przytoczonego orzeczenia i zaprotokołowanie cytatu. Przewodnicząca zacytowała orzeczenie w odpowiednim fragmencie. Jasne jest, że posiedzenie nie mają atrybutu jawności, gdy odbywają się w toku postępowania przygotowawczego. Można twierdzić, że w toku postępowania przygotowawczego sąd nie rozpoznaje i nie rozstrzyga spraw w rozumieniu artykułu czterdzieści dwa paragraf dwa ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych, ale dokonuje jedynie czynności w postępowaniu przygotowawczym. Nawet gdyby uznać, że w tej fazie postępowania karnego sąd rozpoznaje i rozstrzyga sprawę z uwagi na charakter i wagę praw podmiotowych, o których orzeka, istnieją podstawy do skonstruowania odstępstw od jawności posiedzeń postępowania przygotowawczego. Należy przyjąć, że niejawne posiedzenia sądowe w toku postępowania przygotowawczego, choćby uznano, że, że następuje na nich rozpoznanie i rozstrzygnięcie sprawy, albowiem postępowanie przygotowawcze objęte jest tajemnicą artykułu dwieście czterdzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu karnego. Skarżący wnosi o odczytanie treści uchwały Sądu Najwyższego w składzie siedmiu sędziów z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku. Przewodnicząca poinformowała, iż uchwała została odczytana w odpowiedniej części. Skarżący składa wniosek o wyłączenie z rozpoznania sprawy sędziego rozpoznającego niniejszą sprawę z uwagi na odmowę zapoznania z całą treścią uchwały oraz z wydaniem zarządzenia w przedmiocie opuszczenia sali przez publiczność, co jest sprzeczne z praktyką sądową po wydaniu przez Sąd Najwyższy postanowienia z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku. Skarżący zwraca uwagę, że wniosek o wyłączenie sędziego ma być rozpoznany przez sąd w składzie trzyosobowym i postanowienie o oddaleniu wniosku o wyłączenie sędziego jest zaskarżalne. Skarżący oświadcza, jeśli zatem sędzia Marta Szymborska wyda postanowienie w sprawie zażalenia na postanowienie prokuratora Bartosza Tomczaka, zanim zostanie rozpoznany wniosek o jej wyłączenie i zanim skarżący otrzyma postanowienie sądu wyżej wymienionej sprawy, będzie to postanowienie wydane przez sędziego wyłączonego z mocy ustawy. Jeśli sąd wyda postanowienie o oddaleniu zażalenia na postanowienie prokuratora Bartosza Bar- Tomczaka o odmowie wszczęcia śledztwa z dnia dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, będzie to oznaczać pozbawienie skarżącego prawa do sądu, a zatem naruszenie między innymi Międzynarodowej Konwencji ratyfikowanej przez Rzeczpospolitą Polską. Proszę o sporządzenie i doręczenie mi odpisu protokołu z posiedzenia w dniu szóstego września dwa tysiące dwunastego roku. Przewodnicząca zarządza przerwę celem ustalenia terminu rozpoznania wniosku o wyłączenie sędziego. Po przerwie, jak przed przerwą.
Przewodnicząca poinformowała, iż został ustalony termin w sprawie rozpoznania wniosku o wyłączenie sędziego na dzień dzisiejszy. Przewodnicząca zarządziła przerwę celem przekazania akt do rozpoznania wniosku o wyłączenie sędziego do godziny czternastej trzydzieści w dniu dzisiejszym, sala dwieście trzydzieści dziewięć, o czym obecni zawiadomieni. W tym miejscu przewodnicząca dwukrotnie upomniała przedstawiciela publiczności, nakazując mu opuszczenie sali. Po przerwie jak przed przerwą. I tutaj mamy na podstawie artykułu czterdzieści osiem paragraf trzy ustawy o ustroju sądów powszechnych jest postanowienie niedokończone, bo w tym miejscu skarżący składa wniosek o odroczenie posiedzenia w dniu dzisiejszym na podstawie pouczenia udzielonego Biurze Skarg i Wniosków Ministerstwa Sprawiedliwości, że jeśli sąd rozpoznający zażalenie na odmowę wszczęcia śledztwa lub dochodzenia nie wyrazi zgody na uczestnictwo publiczności, strona powinna złożyć wniosek o odroczenie posiedzenia, a sędzia powinien udać się do Sądu Najwyższego po udzieleniu mu pouczenia w sprawie postanowienia z dnia uchwały Sądu Najwyższego w składzie siedmiu sędziów z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku, sygnatura akt jeden K Z P dwadzieścia sześć na jedenaście. Zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego wyłączenie jawności posiedzenia, na którym sąd rozpoznaje lub rozstrzyga sprawę, dopuszczalne jest jedynie w wypadkach przewidzianych w ustawie. Sąd powołał się na artykuł czterdziesty drugi, paragraf dwa i trzy Konstytucji, paragraf dwa, to jest sąd rozpoznaje i rozstrzyga sprawy w postępowaniu jawnym, paragraf czterdzieści trzy, rozpoznanie sprawy w postępowaniu niejawnym lub wyłączenie jawności postępowania jest dopuszczalne jedynie na podstawie przepisów ustawy. Jeśli wobec zacytowanych przez skarżącego fragmentów uchwały Sądu Najwyższego z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku oraz artykułu czterdziestego drugiego paragraf dwa i trzy Konstytucji sędzia Marta Szymborska wyda polecenie lub zarządzenie wyproszenia publiczności przed dokładnym zapoznaniem się z treścią wyżej wskazanej uchwały, udzieli pomocnictwa do popełnienia przestępstwa, naruszenia nietykalności cielesnej tych osób. Sąd nie podał uczestnikom posiedzenia, w jakiej sprawie odbywa się posiedzenie w dniu szóstego września dwa tysiące dwunastego roku oraz nie zażądał e, od osoby podającej się za skarżącego okazania dowodu osobistego w związku z podniesionym tonem, jaki używa Wysoki Sąd wobec skarżącego, co do, do czego sędzia nie ma prawa, o czym stanowi orzecznictwo Sądu Najwyższego, wnoszę o odroczenie posiedzenia do czasu okazania doręczenia mi odpisu certyfikatu zdrowia sędzi Marty Szymborskiej. Sąd postanowił odroczyć bez terminu posiedzenie wobec wniosku skarżącego. Skarżący wnosi o odczytanie całego protokołu z dzisiejszego posiedzenia i skarżący oświadcza, i z, y, Iż postępowanie toczy się w sprawie odmowie wszczęcia śledztwa w sprawie popełnienia przestępstw, niedopełnienia obowiązków służbowych przez funkcjonariusza publicznego prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. To jest dwukrotnie o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, niedopełnienia obowiązków służbowych przez funkcjonariusza publicznego prokuratora generalnego Zbigniewa Ćwiąkalskiego. To jest artykuł, to jest czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, poświadczenia nieprawdy oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego prokuratora generalnego Andrzeja Czumę. To jest czyn z artykułu dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego i artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, poświadczenia nieprawdy oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego prokuratora generalnego Krzysztofa Kwiatkowskiego. To jest oczyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf pierwszy i artykułu dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf pierwszy Kodeksu Karnego.
Zdrowia psychicznego uprzejmie proszę dodać. Ja prosiłem o wręczenie mi certyfikatu zdrowia psychicznego sędzi. I to jest uzupełnienie, natomiast tytułem sprostowania chcę podać, że ilekroć mówiłem o artykule czterdzieści dwa Konstytucji, chodziło mi oczywiście o artykuł czterdzieści dwa ustawy o ustroju sądów powszechnych.
Chciałbym sprostować.
Artykuł czterdzieści, artykuł czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa nie Konstytucji, a ustawy o ustroju sądów powszechnych. I uprzejmie proszę jeszcze, żeby sąd był łaskaw odczytać nam postanowienie sędzi z podaniem imienia i nazwiska, która oddaliła, wydała postanowienie, czy który wydał postanowienie o oddaleniu mojego wniosku o wyłączenia sędzi, o wyłączenie sędzi.
Jest postanowienie. Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie w składzie przewodniczący sędzia Sądu Rejonowego Krzysztof Ptasiewicz po rozpoznaniu w sprawie Zbigniewa Kękusia wniosku w przedmiocie wyłączenia sędziego postanawia na podstawie artykułu czterdzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego a contrario nie uwzględnić wniosku Zbigniewa Kękusia o wyłączenie sędzi Sądu Rejonowego Marty Szymborskiej od rozpoznania sprawy dwa K P jedenaście siedemdziesiąt na dwanaście. Uzasadnienie. Zbigniew Kękuś złożył wniosek o wyłączenie sędziego od rozpoznania jego sprawy, podnosząc, że sędzia zarządził opuszczenie sali przez publiczność, co w jego ocenie sprzeczne jest z praktyką sądową po wydaniu przez Sąd Najwyższy uchwały z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku. Wniosek nie jest e, uzasadniony. Zgodnie z artykułem czterdzieści jeden paragraf pierwszy Kodeksu karnego sędzia ulega wyłączeniu, jeśli istnieje okoliczność tego rodzaju, że mogłaby wywołać uzasadnioną wątpliwość co do jego bezstronności w danej sprawie. Rozstrzygnięcia proceduralne sądu, takie jak decyzja o zarządzeniu opuszczenia sali przez publiczność wobec uznania niejawności posiedzenia sądowego, choćby były błędne, nie mogą być same w sobie uznane za przejaw stronniczości sędziego. Z uwagi na powyższe orzeczono jak w sentencji i mamy zarządzenie o treści postanowienia powiadomić Z Kękusia jako niezaskarżalne.
Czy ja mogę zerknąć na chwilę? Proszę powiedzieć, Wysoki Sądzie, czy sentencja postanowienia nie powinna być podpisana przez osobę, która wydaje?
Powinna być.
Nie pytam publiczności, proszę, by sąd zajął stanowisko. Czy to postanowienie...
Nie, w postępowaniu karnym i zarówno orzecznictwo, jak i doktryna stoi na stanowisku, że jest podpisane postanowienie, a gdy uzasadnienie stanowi integralną część postanowienia, ale tak jest w takim wypadku, podpisuje się na końcu uzasadnienie.
Dobrze, to uprzejmie proszę, żebyśmy zaprotokolować, że skarżący zapytał, czy w sensie prawno-procesowym, czy w sensie prawno-procesowym istnieje postanowienie z dnia szóstego września dwa tysiące dziewiątego, dwa tysiące dwunastego roku. Sygnaturę będzie Wysoki Sąd łaskaw podać? To jest ta sama co?
dwa K P jedenaście siedemdziesiąt na dwanaście.
Dwa K P.
jedenaście siedemdziesiąt na dwanaście.
Gdy nie jest podpisana sentencja tegoż postanowienia przez sędziego Ptasiewicza. Yy, sędzia referent, przewodniczący
Sędzia przewodniczący, tak?
wyjaśniła, przewodniczący,
Bo ja nie jestem referentem w sprawie wyłączenia.
przepraszam, okej, okay. Nie jestem sędzią, nie wszystko wiem. Yy, przewodnicząca wyjaśniła, że postanowienie sędziego Ptasiewicza istnieje w sensie prawno-procesowym, mimo niepodpisania jego sentencji przez autora. Czy odrębnymi na piśmie złożonymi wnioskami mam prosić o doręczenie mi protokołu? I tak, okej.
To wszystko.
Z mojej strony wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę o przeniesienie.
Do widzenia.
Chciałem jedno bardzo ważne zdanie, bo jak jest zobligowany postanowieniem Sądu Najwyższego.
Co?
Dobra.
Wyżej.